Cześć, witajcie kochani bardzo serdecznie. Pewnie niektórzy z Was narzekają na język polski, że są u nich trudne nazwy własne i ogólnie jest go się trudno nauczyć zarówno Polakom, jak i zagranicznym osobom. Mamy mnóstwo jakichś tam zasad pisowni, wymowy i w ogóle jakieś głupie głupki wymyślają następne zasady pisania jakiegoś słowa lub też zasady ortograficznej. Jednak dla pocieszenia są takie języki jak łacina, która jest równie skomplikowana i jest trudniejsza, dlatego już przestanę jej używać. Taka informacja dla Was. Dzisiaj, dlaczego, dlaczego wspominam o tym wszystkim? Gdyż nazwa dzisiejszej kryptydy jest na tyle skomplikowana, że prawdopodobnie albo będę ją, będę jej rzadko używał, albo będę ją mówił sylabując, tak? Mówiąc po fragmentach. Jest strasznie skomplikowana, strasznie długa i pewnie język mi się połamie. No ale dobra, tyle z informacji. Przejdźmy do dzisiejszej kryptydy, jaką jest, no właśnie, Itzcuintlipotzotli, napisane pewnie macie w tytule i może was zaciekawi. Otóż tajemnicze zwierzę po raz pierwszy zwróciło na siebie uwagę w tysiąc siedemset osiemdziesiątym roku za sprawą książki Historia starożytnego Meksyku pióra jezuity Francisa Javiera Claviero, wysoko cenionego uczonego Nowego Świata. Zwierzę zamieszkiwało ponoć obszar Tarascan w Michoacan w zachodnim Meksyku. Było wielkości psa maltańczyka, miało małą głowę podobną do wilczej, z bardzo krótką szyję, pomarszczony pysk z bulwiastym nosem, który był charakterystyczny dla tego czegoś <laughs> i niewielkie zwisające uszy. Co jest dość osobliwe, jego przednie kończyny były nieproporcjonalne, krótkie w stosunku do tylnych. Najdziwniejszy był jednak niemal groteskowy garb na całej długości grzbietu od łopatek do ud. Prawdopodobnie był to twór tłuszczowy, nie kostny. Ostatnia wzmianka o owym zwierzęciu pochodzi z tysiąc osiemset czterdziestego trzeciego roku w książce Życie w Meksyku Francles Calderón de la Barca opisuje martwe zwierzę wiszące na haku przy drzwiach gospody w dolinie Gualmirco. Niestety prawdopodobnie okaz nie dotrwał do naszych czasów bądź skutecznie się ukrywa przed człowiekiem.
Co, co, co ciekawe, naukowcy i ludzie twierdzą, że jeśli owa, owe zwierzę istniałoby lub by żyło w naszych czasach lub było odkryte w naszych czasach, należałoby do najbrzydszych, tajemniczych zwierząt na świecie. Jeśli chodzi o zdanie naukowców, co sądzą na ten temat, uważają, że to jest po prostu albo jakiś pies, że właściciele karmili zwierzę tak bardzo, że aż przytyło i stało się jakimś ciężarem, więc go powiesili i zjedli sobie. Znaczy, to jest tylko moja hipoteza, tak. Jeśli chodzi o zdanie naukowców na temat tej kryptydy, sądzą oni, że to jest jakiś zmutowany pies bądź połączenie psa z jakimś innym zwierzęciem. Osądzają też właścicieli o winę, że to oni doprowadzili psa do takiego stanu. Dobrze, bardzo Wam dziękuję za uwagę w tym odcinku. Mam nadzieję, że nie przynudzałem. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć.